Druga ważna noga, drugi ważny filar to przedmieścia, osiedla, czyli zrównoważony rozwój Kielc. Urodziłem się na Czarnowie, chociaż tak dosłownie pierwsze moje mieszkanie to ulica Żytnia, hala sportowa od tyłu, dzisiaj wyglądająca troszeczkę inaczej, prawdopodobnie miałbym widok na McDonalda, zamiast na parking, który służyłby organizacji imprez. Chciałbym, żeby otworzyć Kielce na budownictwo jednorodzinne. Wielu mieszkańców Kielc, poszukując terenów na osiedlenie się, takich terenów w Kielcach nie może znaleźć. No, dyskusja dotycząca Dąbrowy 2 pokazuje, że w Kielcach Kielcom nie zależy na ściąganiu mieszkańców. 40% podatku PIT pozostaje w mieście. Warto walczyć o to, żeby mieszkańcy nie wyjeżdżali do ościennych gmin, żeby pozostawali w Kielcach, żeby tutaj się osiedlali. To także parkingi osiedlowe. Chciałbym, tak jak przykład bohaterów Warszawy ulicy, gdzie ludzie parkują na ulicy, zamiast parkować w wygodnych, bezpiecznych parkingach osiedlowych. Także atrakcyjne place zabaw dla dzieci, boiska. Zapowiadam, o czym wielu kandydatów mówiło, ale ja naprawdę wierzę w to, że skutecznie mogę to zrobić, żeby przy każdej kieleckiej szkole powstało boisko ze sztuczną nawierzchnią. Sprawdzałem to specjalnie dla Państwa. W Szczecinie w ciągu jednego roku powstało 30 orlików. Toruń do roku 2012 wybuduje 31. W Kielcach do tej pory powstały, jeden powstał, drugi aktualnie powstaje. To zbyt mało, myślę, że takie elementy powinny się pojawić na kieleckich osiedlach. I program bardzo nowatorski, odważny, Kielecka Biblioteka Plus. Od przyszłego roku wspólnie z samorządem województwa, z Ministrem Kultury i Dziedzictwa Narodowego będziemy realizować pilotażowy projekt zmian jakościowych, małych, osiedlowych, także wiejskich bibliotek. W Kielcach mam nadzieję, że w ciągu kilku lat wzorem biblioteki na warszawskiej Białołęce, tak zwanego Nautilusa, takie nowoczesne centra aktywności społecznej powstaną w każdym osiedlu. Kolejny trzeci ważny filar to infrastruktura. Wiem, że rzeka Silnica kojarzy się z gondolami sprzed 8 lat. Ja myślę, że warto zmienić obraz Silnicy jako dosyć nieciekawego elementu infrastruktury kieleckiej. Chciałbym, początkując od obiektów tęczy, poprzez dolinki, gdzie bardzo wielu młodych Kielczan i nie tylko Ze swoimi dziećmi się bawi. Chciałbym, żeby wzdłuż Silnicy powstał ciąg rowerowy, ale nie z kostki, która jest wrogiem rowerzystów, tylko z mas bitumicznych. Taki element powinien się bardzo szybko pojawić, a kończyłby się między innymi parkiem rozrywki na kieleckim stadionie. Komunikacja drogowa, temat rzeka. Myślę, że trzeba się skoncentrować z jednej strony na realizacji wieloletniego planu inwestycyjnego Kielc, ale przede wszystkim zabiegać o pieniądze na projekty, które znajdują się na liście rezerwowej. 73 jest jednym z elementów okna na świat Kielc. Myślę, że tutaj bardzo szybko trzeba podjąć działania do tego, żeby ta inwestycja mogła w miarę szybko ruszyć. Inwestycje w infrastrukturę drogową, kluczem także do rozwoju tej gałęzi jest budowa szpitalika dziecięcego w Kielcach. Władze miasta powinny się bardzo aktywnie włączyć w jego powstanie. Także drugi oddział ratunkowy na Kieleckiej Czerwonej Górze. Myślę, że to jest jedyny dobry wybór na chwilę.
Kielecki. Sitkówka gmina.
Sitkówko jest gmina Chęciny.
Jakąś aneksję tutaj pan dyrektor szykuje.
Dokładnie, ale SOR, który by...
Ale pan startuje na prezydenta Kielc, a nie na wójta Sitkówki Nowiny.
Dobrze. To nie jest Sitkówka gminy, tylko gmina Chęciny.
Chęciny nawet.
Tak jest. Także myślę, że współpraca z obszarem metropolitalnym jest wskazana. Także inwestycje w infrastrukturę związaną z czworonożnymi mieszkańcami, o czym bardzo głośno się ostatnio mówi, to schronisko powinno rozwijać się bardziej dynamicznie. Kultura, sport i wypoczynek. To jest także moja domena. Myślę, o czym mówiłem wcześniej, Biblioteka Plus, ale chciałbym, żeby w Kielcach powstała rzecz, która w wielu miastach w Europie i w Polsce powstaje, Kielecka Karta Miejska, która pozwalałaby zintegrować wszystkie placówki muzealne w Kielcach z jednej strony, z drugiej na przykład, żeby mogła służyć jako bilet autobusowy na zintegrowaną komunikację miejską w Kielcach. Chciałbym, żeby powstał nowy festiwal, który na stałe wpisałby się w Kielce. Opole, miasto, które promuje się poprzez muzykę festiwalową. My przebiliśmy Opole i z tego jestem dumny. Nasz Sabat Czarownic jest odbierany zdecydowanie pozytywniej. Chciałbym, żeby Kielce On Air, nowy festiwal muzyczny na Kieleckiej Kadzielni zagościł na wiele lat, żeby stał się jedną z marek Kielc. Chciałbym także, żeby na ulicy Prostej, tam gdzie jest dzisiaj stadion międzyszkolny, w standardzie No nie na miarę XXI wieku, żeby powstało Szkolne Centrum Sportu z nowoczesnymi boiskami, z nowoczesną infrastrukturą. O Orliku 2012 mówiłem, ale chciałem Państwu powiedzieć, że nasz lobbying, żeby trasy rowerowe w Polsce Wschodniej przebiegały przez Kielce, udał się. Jesteśmy po konsultacjach społecznych od Sandomierza poprzez Kielce do Sierpi Wielkiej i Końskich. Takie trasy będą przebiegać, także ponad 15 km tras przez Kielce z masy polimerycznej będzie tworzone do roku 2013. Jako piąty filar, ale nie mniej ważny, to jest rzecz, którą w ostatnich latach w Kielcach troszeczkę zagubiono. Komunikacja między mieszkańcami a samorządem. Wczoraj czytałem wypowiedź pana profesora Kuleszy o samorządzie, czy samorząd jest dobry, czy samorząd jest skuteczny. Pan profesor powiedział, że głównym problemem polskiej demokracji samorządowej jest to, że radni wybrani czy prezydent wybrany w wyborach, zaraz po wyborach bardzo rzadko wsłuchują się w głos mieszkańców. Chciałbym zmienić to. Społeczna Rada Miasta, całkowicie nieodpłatna, w Kielcach powinna funkcjonować, aby mogła doradzać prezydentowi w najważniejszych działaniach inwestycyjnych i społecznych. Młodzieżowa Rada Miejska jako uzupełnienie, także wciągnięcie w proces decyzyjny młodych mieszkańców Kielc. Nowatorskim pomysłem jest Forum dla Kielc. Dzisiaj takie fora internetowe, komercyjne czy społeczne funkcjonują, natomiast nawet dyskusja na forum warszawskim pokazuje, że władze miasta bardzo często także podejmują dyskusje na takich forach nad przyszłością miasta. Dyplomy dla Kielc. Chcielibyśmy zachęcić i architektów, i budowlańców do tego, żeby swoje dyplomy, swoje prace dyplomowe mówili o Kielcach. To jest świetna promocja, także możliwość wykorzystywania ich w rozwoju miasta. Chciałbym także, żeby w Kielcach powstało Kieleckie Centrum Organizacji Pozarządowych i Wolontariatu. Mam pomysł także już na budynek. Myślę, że dawne przedszkole na ulicy Kapitulnej powinno służyć organizacjom pozarządowym, tak aby tam tkwiło życie, tam tworzyły się kreatywne pomysły dla Kielc. Także Centrum Aktywizacji Seniorów, rzecz funkcjonująca także w wielu miastach, łącząca z jednej strony kluby seniora, a z drugiej strony zapomniany przez władze miasta Uniwersytet Trzeciego Wieku. To dzisiaj 600 studentów, którzy borykają się z kłopotami i finansowymi. Chcielibyśmy ich uaktywnić. Dodatkowo program, projekt 60+, aby system grantowy trafiał do organizacji pozarządowych, które będą organizować życie społeczne dla seniorów. Motto, nie będę go mówił, myślę, że ono jest we mnie. Dla mnie w Kielcach najważniejsi są mieszkańcy, więc wszystko to, co będziemy robić, będziemy robić właśnie z myślą o nich.
Nowy wymiar Kielc to jest hasło, które Państwo widzicie na planszy, jeszcze nie, ale niedługo zobaczycie. Nowe to są nowe miejsca pracy, zrównoważony rozwój miasta, poprawa infrastruktury i wzrost znaczenia turystyki i mieszkańcy. To jest klucz. Także już dzisiaj komunikuję się z mieszkańcami. Moja nowa strona internetowa, która także jest wyposażona i w blog, i w możliwość zadawania pytań. Bardzo chętnie odpowiadamy na wszystkie pytania naszych wyborców. To także blog funkcjonujący na portalu Onet. Myślę, że ciekawe komentarze dotyczące naszego życia i politycznego, i społecznego, i gospodarczego. To także portale społecznościowe, Golden Line, Facebook, no ciekawe dyskusje, czasami dosyć trudne, ale myślę, że nie boimy się trudnych pytań i trudnych odpowiedzi. To są wpisy, które wielu mieszkańców na nasz profil na Facebooku Nowy Wymiar Kielc wpisuje. Myślę, że bardzo chętnie się wsłuchujemy i część z tych elementów, o których mówiłem, wynika właśnie z takich sugestii, które się pojawiają na portalach społecznościowych. Widzicie Państwo billboard, który się pojawił już na kieleckich ulicach. To jest jedna z części naszego planu marketingowego, żeby pokazać, że Kielczanie mogą być dumni ze swojego miasta. Nie zauważycie tutaj mojej osoby. Dobrze. Najważniejsi są mieszkańcy, więc wiele znanych ludzi. Dzisiaj chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować tym, którzy zgodzili się być na tym billboardzie, są tutaj wśród nas. Myślę, że tak jak napisaliśmy na billboardzie, Kielczanie popierają Jacka Kowalczyka, jego program, jego pomysł na dalszy rozwój Kielc. Bardzo serdecznie dziękuję. Proszę o zadawanie pytań.